W jaki sposób poprawnie używać słów every i all? Słowa every użyjemy przed rzeczownikiem w liczbie pojedynczej. Sarah has been to every country in Europe. Every summer we have a holiday by the sea. She looks different every time I see her. Ze słowem every będziemy używać czasownika w liczbie pojedynczej. Every house in this street is the same. Every country has a national flag. Jednak wyrażenie every, na przykład every house in the street, to to samo co all the houses in the street. Przyjrzyjmy się różnicy między słowem every i all. Powiemy every student in the class passed the exam, ale all the students in the class passed the exam. Every country has a national flag. All countries have a national flag. Czyli po słowie every zawsze użyjemy rzeczownika w liczbie pojedynczej. Po słowie all zawsze użyjemy rzeczownika w liczbie mnogiej. Przyjrzyjmy się różnicy między dwoma wyrażeniami every day i all day. Every day oznacza codziennie, każdego dnia. It rained every day last week. Ben watches T V for about two hours every evening. Tak samo będzie to działało z every morning, every night, every summer. W tłumaczeniu chodzi o każdy poranek, każdy wieczór, każde lato. Z kolei all day będzie oznaczało przez cały dzień, od początku dnia do końca dnia. It rained all day yesterday, czyli wczoraj przez cały dzień padał deszcz. On Monday I watched T V all evening. I tak samo będzie to działało z all morning, all night, all summer. Przez cały poranek, przez całą noc, przez całe lato. Słowo every tworzy słowa takie jak everybody albo everyone, everything, everywhere. Słowa te zawsze traktowane są jak liczba pojedyncza, trzecia osoba. Zatem powiemy everybody needs friends. Do you have everything you need? I lost my watch. I've looked everywhere for it. Everybody has problems. Wszystkie słowa, które zaczynają się na słowo every, będą traktowane jako liczba pojedyncza.
Poćwiczmy. W zadaniu pierwszym musimy uzupełnić te zdania wyrazami z ramki i słowem every. Pamiętamy, że po słowie every zawsze będziemy używać słowa w liczbie pojedynczej. Every student in the class passed the exam. My job is very boring. Is the same. Co może być takie samo w nudnej pracy? Każdy dzień, czyli every day is the same. Kate is a very good tennis player. When we play, she wins every time. Za każdym razem Kate wygrywa. In the hotel has free internet access and a minibar. Every room in the hotel has free internet. Did you understand what she said? Most of it, but not every word. Większość, ale nie każde słowo. Słowo every będzie się tłumaczyło jako każdy. W zadaniu drugim musimy uzupełnić zdania wyrażeniami every day albo all day. Przypominam, że every day znaczy każdego dnia, all day cały dzień. Yesterday it rained all day. I buy a newspaper every day, but sometimes I don't read it. Kupuję gazetę codziennie, ale nie zawsze ją czytam. I'm not going out tomorrow, I'll be at home all day. Jutro nie wychodzę, jestem cały dzień w domu. I usually drink about four cups of coffee every day, każdego dnia. Nie piję tej kawy przez cały dzień. Paula was ill yesterday, so she stayed in bed all day. Wczoraj była chora, więc była w łóżku cały dzień. I'm tired now because I've been working hard all day. Przez cały dzień pracowałem bardzo ciężko. Last year we went to the seaside for a week and it rained every day. Codziennie, kiedy tam byliśmy nad morzem, padało. Uzupełnijmy te zdania słowami every albo all. Przypominam, że po słowie every będzie rzeczownik w liczbie pojedynczej, podczas gdy po słowie all musi być w liczbie mnogiej. Bill watches T V for about two hours every evening. Można by było powiedzieć all evenings w liczbie mnogiej. Julia gets up at half past six every morning. Morning, liczba pojedyncza, więc every. The weather was nice yesterday, so we sat outside all afternoon. Przez całe popołudnie byliśmy na zewnątrz. I'm going away on Monday. I'll be away all week.
Nie będzie mnie tutaj przez cały tydzień. How often do you go skiing? Every year. Słowo year jest w liczbie pojedynczej. Każdego roku, co roku, usually in March. Were you at home at ten o'clock yesterday? Yes, I was at home all morning. Cały poranek. I went out after lunch. My sister loves new cars. She buys one every year. Co roku moja siostra kupuje sobie nowy samochód. A co? I saw Sam at the party, but he didn't speak to me all evening. Przez cały wieczór do mnie nic nie powiedział. We go away on holiday for two or three weeks every summer. Co lato wyjeżdżamy na dwa lub trzy tygodnie. Uzupełnijmy te zdania słowami everybody, everything i everywhere. Oczywiście użyjemy everybody, kiedy chodzi nam o osobę, everything, kiedy chodzi nam o jakąś rzecz, przedmiot, a everywhere, kiedy chodzi o jakieś miejsce. Everybody needs friends. Chris knows about computers. Wie wszystko. Różne rzeczy znaczy o komputerach. Chris knows everything about computers. I like the people here. Everybody is very friendly. Chodzi o ludzi, więc everybody. This is a nice hotel. It's comfortable and everything is very clean. I wszystko jest w nim czyste. Kevin never uses his car. He goes everywhere by motorcycle. Let's get something to eat. Everybody is hungry. Tutaj musi chodzić o ludzi, no bo tylko ludzie mogą być głodni. Sue's house is full of books. There are books everywhere. Wszędzie są książki. Jej dom jest pełen książek. You are right. Everything you say is true. Wszystko, co mówisz, to prawda.